Hello! Witaj Dziki Zachodzie! Siemanko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku z Red Dead Redemption. Jesteśmy właśnie w miasteczku Armadillo. Sprawdzę, ile mam w ogóle pieniędzy. Gdzie tu się sprawdza? A tutaj chyba nie można, tak, albo nie, czekajcie. Mapa. A, u góry pisało, dobra. Money, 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 0 dolarów, świetnie. Okej, mamy na mapce zaznaczone już dwa punkty. Show Legend. Nie, nie, dobra. Show Filter. Nie, dobra, nieważne. Kurde. Mamy tak, misję u Marshalla Johnson, Marshall Johnson i u Bonnie. Jako że jesteśmy już w Armadillo. A właśnie, zobaczę teraz, czy mogę wziąć, poczytać sobie gazetę. Tutaj typ sprzedaje gazety. Nie, nie stać mnie. Kurde, $1. No trudno. Tutaj mamy... Wam trochę pokażę, jak to miasteczko wygląda. Tutaj mamy grę... Nie wiem, jak ona się nazywa, no. Sami zobaczcie, o co chodzi. Musimy jak najszybciej machać nożem i po prostu między palcami uderzać w stół. Jak widzicie, jest trochę zakrwawiony ten stół, bo chyba komuś coś nie wyszło. <laughs> No i po prostu poziom trudności się zwiększa, im wyżej postawimy, tym lepszy zawodnik nam się trafi. I oczywiście im dalej w las, tym coraz trudniej. Mi tam się udało chyba maksymalnie dwóch pokonać. Tak, tylko dwóch. Nie byłem w tym zbyt dobry, trzeba szybko klawisz naciskać. Niby się powtarzają sekwencje, ale to nie jest takie proste. Chyba że jest jakiś sposób na to. Dobra, tu jest sklep jeden. Tutaj mój koń za mną podąża. Tu jest z brońmi sklepik, a sobie idziemy, zobaczymy, czy coś wisi ciekawego u góry.
Well, protecting yourself is the American way.
Na ścianach. A, nic nie ma, wszystko pochowane. Ale to są jakieś galerie w ogóle, widzę. No dobra, tutaj nic raczej ciekawego nie ma. Tam nie będziemy wchodzić, bo jeszcze nas zacznie gonić typ. Ciekawe, czy zegar się porusza? Tak jest! Zegar działa, nie no.
Nie no, normalnie boskie to jest. Zobaczcie, wskazówki się ruszają. Jest teraz, czekajcie, zaraz będzie 11. Sprawdzimy na moim kompasie. Tak, dokładnie, nie? <laughs> Ale jaja. <laughs> Dobre. Okej, tutaj jest główny salon. A jakby inaczej. W każdym szanującym się miasteczku musi być salon. Saloon. Bar, możemy się napić, ale nie stać nas, więc nic tu po nas. O, ci kolesie w tych kapeluszach z takim charakterystycznym czerwonym paskiem, to jest jeden z gangów, można tak powiedzieć. I my będziemy z nimi walczyć też, między innymi. Będziemy się musieli z nimi rozprawić. Tak mi się wydaje. Już nie pamiętam do końca, ale chyba tak. Okej, zobaczymy, ile kosztuje ten apartament tutaj.
Keeps on getting bigger.
50 dolarów. No dobra, no to nas i tak nie stać.
You're barking up the wrong tree, lady.
Okej. To idźmy robić misję. Trochę wam pokazałem tutaj, jak to wygląda. Tu jest stacja. No okej. No to biegnę teraz do szeryfa. I robimy sobie misję. <clears throat> Pam, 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 pam. O!
Chicken-headed guy, come over here.
O, właśnie jest jakiś typ, któremu możemy jakiemuś przechodniowi po prostu pomóc. Bezinteresownie.
You a tough guy, mister? I hope so. We gonna have a showdown. How'd you like it? I'd want it between the eyes, quick with no pain.
O, duel jest! Okej, to pokażę wam, jak to działa. Już kurczę, sam nie pamiętam.
The nine certainly focuses the mind, doesn't it?
Cholera, no dobra.
The only way out down,
Dobra, spróbujmy.
Someone needs to teach you some respect.
son, 6 feet down.
Gdzie jest start? Tutaj. Muszę teraz dobrze poczytać, bo nie pamiętam, o co chodziło w tym duelu, bo tam wiem, że coś się w odpowiednim momencie wciskało.
Don't worry, I'll close your eyes before any ladies see you.
Nie, tutorial musi być, bo nie <laughs> pamiętam. Okej. Ej, no nie ogarnąłem, nie? Nie wiem, o co chodziło. Wiem, że coś się wciskało, ale chyba coś się smaszowało, ale nie wiem co, nie? Dobra. Trudno. <laughs> Nasz pierwszy duel zakończył się failem. Cóż.
O nie, i z farmy, tak? No dobra. To, no niestety nam nie wyszło. Nie zdążyłem tam do końca przeczytać, o co chodziło. Ale trudno. Dobra, zróbmy misję u Bonnie. Jak już tu jesteśmy.
Mr. Marston, I've been hearing about your plans.
Have you, Miss MacFarlane?
Yes, from Lee Johnson, to settle here and build a life for yourself.
I'm afraid those aren't my plans. You see, I already have a life. Well, I had one, and I'm trying to reclaim it. Or maybe what you could say is I had two, and I'm trying to end one of them so the other can survive.
You do so love to talk in riddles, Mr. Marston. Do you do that, I wonder, as a substitute for having anything interesting to say?
<laughs> Probably, Miss MacFarlane.
Oh, call me Bonnie, you fool. Call me Bonnie.
Miss MacFarlane, I'm married. I have a son. I had a daughter, but she died. Years before that, I rode in a gang. We robbed banks, trains, held people ransom. We killed people we didn't like. Bill Williamson was in that gang. Now, if I don't capture my former brother in arms, great harm will befall my family. Now, I don't suppose any of this is very interesting to you, but I hope it explains why I wasn't so eager to talk about it.
No, I do understand. I had no idea. You poor man.
Even in this new country, memories don't really fade. My father was an illiterate Scot born on the boat into New York. He never saw his homeland, but to hear him talk about it, you'd imagine he only ever ate haggis and wore a kilt. And he hated the English for what they had done to his great-grandparents that he'd never met. People don't forget. Nothing gets forgiven.
That's true, especially when it comes to money. And you know, even now, after all his labors, my father's debts are still terrible. I worry every day about us losing the ranch. It would kill him.
My father died when I was 8 years old. His eyes were, well, let's just say he was blinded in a bar fight south of Chicago. My mother died during childbirth.
She was a prostitute, and he was her... Well, I don't know what he was. So I was sent off to an orphanage and ran away and fell in with a gang.
My word. What a difficult life you've lived.
The leader of the gang taught me how to read, taught me how to see all that was good in the world. He was a great man in a way.
But you killed people.
Sure. And I've suffered for it. And that's the life I left, or tried to leave. I said too much, Bonnie. I'm an uneducated killer, sent here to do all I can do well. Kill a man in cold blood so that another man may do his part to cut crime in an area, and a rich man can be elected governor on the back of these promises.
Civilization is a truly beautiful thing, Mr. Marston. <laughs> Listen, can you help me?
Well, I can try. What do you need, money?
No, nothing so complicated. I need an extra hand to take out the herd to pasture.
<laughs> Sure. Point me in the right direction.
<laughs> Dobra, czyli teraz będziemy poganiać bydło. No, tutaj się trochę nam rozgadał John Marston. I opowiedział trochę o swoim życiu, jaką miał przeszłość. No i nie za ciekawą, bo jego ojciec zmarł, kiedy miał 8 lat.
Let's head over to the cow pen. It's about time a budding farmer such as yourself learned how to herd cattle.
Come on.
Dołączył do gangu i zabijał ludzi z zimną krwią.
Thank you for telling me all that back there. It must have been hard for you.
Hope you understand now why I've been playing my cards somewhat close to my chest.
I didn't know you had a wife and child. Then again, I don't think I ever asked. They're lucky to have a man like you.
I ain't so sure about that, but thank you.
Oj, sorry, paniusiu.
Come on, boy. Control that horse, will you?
Good to see you, Miss MacFarlane.
Come on, easy up now.
Okej, move into position.
Slow it up now.
Okej.
Whoa there.
Dalej.
Drive them down the road, Mr. Marston.
Come on, you dumb heifer.
Co ona robi, no? To jest czasami ciężkie do zrobienia, ponieważ...
Slow up. Whoa.
A, no jak widzicie, one sobie
Easy.
This way. We need to take them out to the pasture.
nic nie robią z tego i uciekają mi w drugą stronę. No dalej! Dalej, dalej, dalej.
Hey.
Okej. Już, już, już.
Whoa. Slow down.
Wio! Szybciej.
Let's go.
Okej, czyli zwiększyła nam się stamina konia.
Nearly there.
All right, let's move this large herd out to the far pasture.
No dobra, to teraz mamy większy orzech do gryzienia. Wszystkie są, dobra.
Whoa there.
Jak widzicie, jest klimat, jest, czuć to. Ten dziki zachód.
Watch for the runner.
Move! Come on!
Okej, czyli mogę je
Let's go!
pośpieszać.
Bonnie's gonna love this. Nearly there, Mr. Keep it tight now.
Move!
Okej, chyba się udało. Jeszcze pewnie trzeba będzie je odprowadzić do zagrody.
You're not bad with the herd. Ranching might be your true calling, Mr. Marston. Either that or you were a cow in a past life.
Thank you, Miss MacFarlane.
I'll see you later. I have work to do back at the ranch.
Okej, no to się udało.
Yeah.
Tak swoją drogą, tak się zachwycam tą grą i pewnie myślicie, że lubię oglądać westerny. Ale no tutaj powiem wam, że się mylicie, jeżeli tak myśleliście, bo naprawdę ja ogólnie filmów jako western nie lubię oglądać, nie wiem czemu, po prostu mi to nie kręci, ale tutaj, w tej grze mi się to bardzo podoba, nie wiem czemu, nie wiem, od czego to zależy, naprawdę.
Whoa, whoa.
Czyli to już na pewno nie jest tak, bo ja jestem tego przykładem, że jeżeli lubi się Dziki Zachód, to na pewno lubi się grę i tak samo jeżeli nie lubi się oglądać Dzikiego Zachodu, filmów o tematyce Dzikiego Zachodu, no to nie lubimy gry, tak. Ja nie lubię oglądać, ale lubię grać w grę. I to jest takie <laughs> absurdalne trochę połączenie, można powiedzieć. Dobra. Przygnaliśmy bydło. Dobra, zróbmy jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze jedną misję szybko od Bonnie. Dobra, wozimy. Aha, dobra. Czyli więc teraz będzie.
Well, hello, Mr. Marston. How are you?
Fine, thank you. How are you?
I'm fine, thank you. Did you meet my father? John Marston, this is my father, Drew MacFarlane.
Pleasure to meet you, Mr. Marston. Please.
So, my daughter informs me that you're here on some secret mission to remove some undesirables from the county.
Something like that. I'm grateful for the hospitality, sir.
Well, you know, we've lived here for 30 years now. Came here from the east. The land had never been settled. For 10 years, we fought the Indians. Tough men. And we had outlaws, and we had drought, and we had smallpox, terrible winters, cholera. I buried more of my children than I raised.
Sorry to hear that, sir.
I've seen strong men wither and die under that unforgiving sun. That whole herds of cattle take sick and die. But I've never once doubted my life here.
No, sir.
When I hear about this so-called federal government sending out agents to covertly murder and control people, then I start to worry. I mean, yeah, all right, Williamson is a menace, and men like him are the plague. But isn't a government agent a worse menace? And all that symbolizes, I mean.
You may be right, sir.
Well, you're a brave man. And you're always going to be welcome here. But you tell your friends out east that we don't want to live like that out here. And sneaking around and spying and secret missions. It's preposterous.
Trust me, sir. I agree with you.
Good. Good. Well, we won't insult you any further. Come on, Bonnie, we got things to do.
Mr. Marston, do you want to join us? It's Daddy's favorite pastime. Apart from political discourse, that is.
What is?
Breaking in horses. Come on. I hear you're a pretty decent rider. For a city dweller, that is.
Okej, będziemy teraz oswajać dzikie, dzikie konie, które sobie hasają tam gdzieś na polance.
You're gonna need this, Mr. Marston.
Lasso!
Right, now you got some rope on your belt. Let's see if we can't wrangle some horses.
Jasne, że możemy. Damy radę.
Let's go.
No i dokąd to?
You sure have some interesting theories on what the government's doing, sir.
They ain't theories, Mr. Marston. I saw the telegram Marshal got from Blackwater. It ain't exactly a state secret who sent you.
Well, is he wrong? I saw those men from the train.
The government can go to hell if you ask me. Those sons of bitches would steal a coin off a dead man's eyes.
Mr. Marston!
He's right. Now, I don't know much about politics.
Please, Pa, can we just enjoy the ride?
But I know we're only as free as they say we are. Power's like a drink. The more you have, the more you want. And there's few men who can handle it.
There's certain things in this country a woman could do much better, if you ask me.
I ain't gonna argue with that, Miss MacFarlane.
No to jedziemy, mam nadzieję, że nam się uda. A nie jak kurczę z tym duelem. No cóż, no... Był lepszy, no, ten typ po prostu. <laughs> Nie, będę musiał ogarnąć, jak to się robiło, bo... Nie wiem.
There they are!
Nie wiem czemu, nie dałem rady.
Come on, let's rope one.
Pamiętam, że tam się te paski z prawej strony uzupełniały, tam trzeba było coś wciskać po prostu. Okej, wyjmujemy lasso.
Throw that damn rope, Marston.
Chodź tu.
Let's go.
Dobra.
Giddy up!
Mam? Nie mam. Dobra, mam go. Okej, zsiadamy ze swojego. I wsiadamy na ten.
You're doing fine!
Don't let him buck you, Mr. Marston.
Dobra, no i teraz trzeba balansować ciałem.
Nearly there. Come on, come on, come on.
Come on, let's go.
Lewą gałką analogową. Żebyśmy nie spadli.
Too much.
Oh, this ain't good.
Take it slow now.
O!
Have this in no time.
Come on, baby. Calm down.
Let's see it, boy.
Come on! Uspokój się, spokojnie.
Come on then, cowboy.
Easy. This don't feel too good.
Dobra, teraz go mamy. Tak jest, pięknie.
Nicely done, boy.
Mount your horse, no dobra.
Let me take it from here. You get back on your own horse.
O!
Liberty for an old timer like me. I'll take this one back to the ranch.
Chociaż to nam się udało dzisiaj.
See you later.
A, jeszcze. Jeszcze, tak? Dobra, za daleko są. Okej, mam jednego. Chodź tu.
Hold on to him!
Come on.
No jedziemy.
Come on. Nearly got you.
Powiem wam, że to nie jest zbyt trudne. Nie wiem, od czego to zależy, ale wydaje mi chyba się nie udało ani razu spaść.
Calm down now.
Albo raz po prostu chciałem tylko spróbować.
Yeah!
I po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało, ale tak to nie jest zbyt trudne, nie wiem.
That's it. It's all right.
Niby to trzeba ruszać tą lewą gałką analogową, lewym analogiem, ale
Relax now. Nearly there.
ja nie wiem, czy
You were a wild.
to jest ten, aż takie trudne.
Bronco Buster, see, boy? Nice work!
I think that'll do it for today. Let's get back to the ranch.
Okej, no to wracamy już. Koniec tego dobrego.
Come on.
<clears throat> Kurde, ubolewam nad tym, że nie udało mi się tego duela wygrać, no ale cóż.
I like your father.
I'm glad. He's quite a character.
You have a good life here. A life I want. For me and my family, I mean.
We don't have a lot anymore.
You have enough. It's one that gets so many folks in trouble.
It'll sap your spirit and make you poor, but it's straight and it's decent.
There's no better night's sleep than after an honest day's work.
It's no wonder you look so tired then.
Some deck must be shy a joker, Miss MacFarlane.
Well done, Mr. Marston. These are fine horses.
Hey, Bonnie, Amos was saying some horses been spotted somewhere outside of Armadillo.
Let's go, Mr. Marston. We can really do with those horses. No rest for the wicked. Let's see if we can track down that other herd of horses.
Okej, czyli jeszcze mamy ten misję.
Easy. You never did tell me why you were never married. Aside from the snobbery, that is.
You sure ask a lot.
No to ciśniemy dalej.
I'm just surprised, that's all. You must have been quite a catch.
Jeszcze koło Armadillo są.
The fact that you're talking in the past says it all.
No, that's not what I mean. You must have had some suitors, that's all I'm saying.
Some, I suppose. Here and there. A ranch in the middle of Hennigan's Stead ain't really the place to find a husband. Amos, he's a little, well, you know, countrified.
Where'd you get your airs and graces, Miss MacFarlane?
From a couple of cheap governesses Pa hired to save us from being savages. I'd like to talk about more than just cattle and chickens sometimes, that's all. And after my brother left, it was up to me to become the man of the ranch. He'd never admit it, but my pa's a lot frailer than he looks.
You're worth two of any man I know, miss.
I'll try to take that as a compliment.
<laughs> Robi za dwóch. Bonnie, okej.
In many ways, my wife is kind of like you, Miss MacFarlane.
Is that so?
She's always been a woman in a man's world.
You don't talk about her very much. There's my boys. Come on, Mr. Marston.
Okej. Dołączamy się do kogoś. Widzę, że jakaś grubsza akcja będzie.
Let's drive them up the canyon where it narrows. We'll trap them there.
Come.
Już pokazuje znacznik nam, że musimy na prawo gdzieś tam jechać. Ci gdzie są? Okej, jest tutaj stado.
Go.
Okej, musimy ich prowadzić do kanionu.
No dalej.
Whoa.
Uuu.
Whoa there.
Okej, a te konie? Co z nimi? Dalej.
Let's go.
Już, już, już. Icha. Ruszać tyłek.
Slow it up now. Come on. Get going. Come on.
Dalej, dalej, dalej.
Let's move here, my four-legged friends. Let's go.
Dokąd to?
Slow down.
No już. Ruszać się, ruszać się. Szybciej, szybciej, szybciej.
Get a move on. Easy.
Dobra, udało się. Ładny koń.
Looks like we got the lot of them. What magnificent animals they are.
Ugh.
Hey, the stallion's getting away! Chase him down and bring him back.
O nie.
Come on.
Można było się tego spodziewać. Chodź tu. Stallion. On będzie nasz.
Come on.
Musi być nasz. Zajebisty koń. Chodź tu.
Come on.
Jak on, co on robi w ogóle, nie? A on się nigdy nie zmęczy?
Whoa.
Chodź tu. No nie, nie trafiłem go, a miałem taką okazję.
Yeah.
Kurde.
Slow up. Whoa there.
Boże, co on robi? <coughs> Sorry. Chodź tu, mój jesteś. Tak jest, mam go. Także jak widać, to nie jest takie proste, żeby go rozłapać. Łatwiejsze jest ujeżdżanie.
Calm it down. Nearly there.
Zaraz go złamiemy. Będzie nasz.
It's all right.
Piękny konik.
You're mine now.
Mam nadzieję, że będziemy mogli go zatrzymać. Oj! No już!
Easy there.
Kończ.
I got you now.
Przestań się miotać.
You were wild.
Pięknie, jesteś nasz.
Come on.
No to wracamy do Bonnie. Wow. <laughs>
Thanks for your help today, Mr. Marston. We got some fine horses. You know, why don't you keep that stallion as your own, as a thank you from all of us?
Thank you, ma'am. He's a fine animal.
Tak jest! Mamy staliona! Wii! Cieszmy się! Bo to jest naprawdę dobry koń.
Let's go!
A, honor plus 50, dobra. Sprawdzę tylko do Armadillo, ile jest, jak daleko. Oho. Kurczę, ale tam zapisać nie możemy gry. Dobra, mam nadzieję, że konia nie stracę, jak zapiszę sobie... Zapiszę sobie grę. No czekajcie. Otwieramy sobie tutaj obozowisko. Dobra, mój konik jest. Save. Okej, dobra. Tutaj zasejwuję grę. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, zostawiajcie łapki w górę, jeśli się podoba i do usłyszenia. Na razie.